Mógłbym wczytać save'a tamtego, gdzie zragequitowałem, ale zdaje mi się, że to trochę nie byłoby niemiło, bo przecież zragequitowałem. Skoro zagrałem już Prusakami, poszło mi źle, zagrałem Ruskami, poszło mi dobrze, potem źle, to teraz zagramy Brytyjczykami. A ja mam modifa... O, no to chyba na zero, no, przez rest... No. Rule Britannia, Britannia rule the world. Okej, zatem to, co zrobimy, to zaczniemy od defensywnych akcji w naszych wojskach, bo z tego, co widzę, to jest, no, w Anglii. Czemu on ma taką francuską czapeczkę? O, moja kawaleria będzie mieć taką oto flagę. I chciałem zauważyć, że oni tutaj mają minusy w tym mieście, więc to miasto jest zbędne. Jo, nowe rzeczy mogę dać moim ludziom. O, wojsko. O, to jest... To jest duże wojsko. Jak mam być szczery, możemy mieć problemy. Eee, wiesz co, niezbyt mi się podoba, że aż trzy ich jednostki. Spierniczaj! Przepraszam, nie chciałem... Czy ja to przegram tak szybko? To be honest, nie jestem pewien... Nie, to, to chyba będzie przegrana, co nie? Niezły ten początek. Ej, weźmiemy jakiegoś rekruta i resztę człowieków weźmiemy, żeby mieć manpower, żeby mieć ludzi. Świetnie. Spierniczaj. Pójdziemy do outpostu, bo akurat challenge tego od nas chce. Tam mamy battlefield. Battlefield też mamy akurat znaleźć. Weźmiemy equipment. Możemy to komuś dać? Oni mnie nie złapią, co nie? Jak będę tak robić kółka, biec do kolejnych battlefieldów, bo potrzebujemy pi- aż pięć znaleźć. Wysłałem tak osiemset osób i teraz zdobyliśmy rzeczy. I na górę biegniemy. O nie. Złapali mnie, plus ich kawaleria jest dosyć zniszczona, bo oni nie mieli więcej ludzi. Mam nową osobę, więc może się uda. Nie, zobaczmy, co oni zrobią na moją wielką taktykę. Okej, zaczynamy się strzelać. Strzelaj. Problem, tamci idą, żeby mnie obkrążyć. Generał, biegnij na tą jednostkę, oni mają i tak za niedługo uciec. Generał, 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 do tyłu! Gdzie jest mój generał? Czy oni go zniszczyli? Nie wiem, ale ja zniszczyłem ich generała. Taki plusik. Nie do tyłu, nie chciałem, żebyście w ten sposób ich atakowali. Ja chciałem, żebyście strzelali. Okej, jak teraz uciekają, teraz możesz w nich wlecieć. Ejo, ich armia chyba wraca. Ale tym razem jest to wiele bliższa bitwa. Okej, wy weźcie, pójdźcie w jego kierunku. Wy, a, zróbcie szarżę. I tak już spadną. Mieliście atakować generała, ale wygrana też może być. O, pieniądze. Weźmiemy sobie poziom. Niech szybciej się rozwijają poziomowo. Kolejne pole bitwy. Jo! Nowa jednostka. A jeszcze nie wykonaliśmy misji. Okej, kupimy sobie książeczkę. Ej, jo, nasz generał zdobył level. Kupimy sobie nową brygadę, bo przydałoby się. Potrzebujemy teraz jeszcze jakiegoś generała. To mi się podoba. Okej, super. Stałem ser. A, jakiś typ za nami idzie. Jo, kupiłem i teraz mam wszystkie wioski pokazane. Jak fajnie. Well, fuck you, I'm running away to the city.
Tam na górze była kolejna armia, co nie? Okej, sprzedamy te dwie rzeczy, bo są moim zdaniem zbędne. Okej, kupimy jakiś zarąbisty miecz, dzięki czemu stracę wszystkie swoje pieniądze. Ha, na górze jest jakaś armia. Ale oni uciekają przede mną. Oni też. No dobrze, bo i tak ja muszę dojść tam na pole bitwy. Potem na górze spalę więcej domów. Wiesz co? Zmieniam zdanie. O, cześć. Dobra. Chc- Uciekacie, to czas na bitwę. Podobno powinniśmy to wygrać. Oni powoli podchodzą. Powinienem to wygrać. Cza- szarża, no. Bijcie się. Chyba będę uciekać. Ale nie jest źle. Mogło być zawsze gorzej. O, ich jedna armia już poleciała. Okej. Mam teraz obie moje jednostki. Więc zrobię jedyną rzecz, którą umiem. Zrobię szarżę w ich generała. No, Jaszur, Jaszur, że chcesz to robić? Proszę, powiedz nie. Powiedział tak. Koniec. Ja nawet nie patrzyłem, co się dzieje z infantry. O, dużo rzeczy dostałem. Dobra, chyba potrzebuję pieniądze. Tam masz battlefield. Potrzebujemy tylko jeden, żeby coś odblokować. Nawet nie pamiętam co. Pole bitwy. Yo, campaign move speed. To jest spoko. O i nowa armia. A, no tak, coś pisało o bitwie. Oni mają artylerię? Eee.